Witaj! Z tego wideo dowiesz się, czym są emocje, jak powstają wzorce reagowania, dlaczego wpadasz w pułapkę emocjonalną i jak z niej wyjść. Ja nazywam się Monika Grobelna i jestem terapeutką Kodu Emocji i Ciała. Czym są emocje? Naukowcy odkryli, że każde odczucie i emocja generują określone substancje chemiczne. Są to tak zwane neuropeptydy produkowane przez podwzgórze. Doktor Joe Dispenza określa podwzgórze mianem mini fabryki. Każda emocja ma przypisaną do niej substancję chemiczną. Kiedy komórki Twojego ciała ją absorbują, skutkuje to odczuwaniem określonej emocji. Co interesujące, neuropeptydy zostały odkryte w jednokomórkowych organizmach, co świadczy o ich pierwotnym pochodzeniu. Ludzie są dosłownie uzależnieni od przyjemności. Mózg jest tak skonstruowany, że jego celem jest poszukiwanie przyjemności i unikanie dyskomfortu. Neuropeptydy mają wpływ na nasze postrzeganie rzeczywistości. Twoją uwagę przyciąga to, co dla Ciebie istotne, a następnie w wyniku reakcji chemicznej daje odpowiedni sygnał ciału. Jak ten łańcuch wygląda w praktyce? Najpierw pojawia się jakiś bodziec. Kiedy zostanie zidentyfikowany, następuje nadanie mu znaczenia. Na podstawie tej interpretacji do podwzgórza zostaje wysłana komenda uwolnienia określonych neuropeptydów. Po ich znalezieniu się w krwiobiegu następuje reakcja emocjonalna. Załóżmy, że na ulicy widzisz osobę, która na pierwszy rzut oka przypomina Ci Twojego byłego partnera, z którym nie rozstałaś się, nie rozstałeś w przyjemnych okolicznościach. Identyfikacja nastąpiła, a za nią przychodzi interpretacja, czyli skojarzenie na przykład z bólem serca, rozpaczą, złością i innymi negatywnymi emocjami. W Twoim systemie dosłownie podnosi się alarm, wróg na horyzoncie. Możesz odczuwać ucisk w brzuchu, spocone dłonie albo nagłą chęć przejścia na drugą stronę ulicy, żeby tylko nie spotkać się oko w oko z tą osobą. I nawet jeżeli okaże się, że to wcale nie jest ta osoba, tylko ktoś całkowicie obcy, to ta reakcja ciągle trwa. Na czym polega pułapka emocjonalna? Powiązanie bodźca z odpowiedzią emocjonalną jest pewnego rodzaju pułapką. W sytuacji, gdy przeżywasz coś nowego, to bodziec jest identyfikowany i interpretowany na podstawie przeszłych doświadczeń. Nie potrafisz dosłownie się oderwać od tego, co już znasz i spojrzeć z nowej perspektywy. To powoduje, że powielasz ciągle ścieżkę bodziec-reakcja, przez co tworzy się trwały wzorzec emocjonalny, który działa automatycznie i nieprzerwanie.
Pułapka polega na tym, że powtarzasz to, jak reagujesz na określone bodźce i to utrwala ten schemat jeszcze bardziej. Kolejnym wyzwaniem są wyparte lub stłumione emocje. Możesz nie pamiętać doświadczenia, które wywołało w tobie te trudne emocje, ale sieć neuronowa z nim powiązana ciągle działa. To tłumaczy, dlaczego w sytuacjach z pozoru błahych może wystąpić u ciebie tak zwana overreaction, czyli niewspółmierna do wydarzenia reakcja emocjonalna. Przykładowo, twoja przyjaciółka nie odbiera telefonu. Czujesz się odrzucona i zdradzona. Zastanawiasz się, czy zrobiłaś coś nie tak, czyli wchodzi tutaj poczucie winy. Potem zaczynasz się wściekać na nią, że tak się zachowuje, a nawet przyrzekasz, że nigdy już do niej się nie odezwiesz. Czyli tutaj mamy emocje na przykład zemsty i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście z tym wszystkim wiążą się reakcje twojego ciała. A potem okazuje się, że przyjaciółka po prostu zapomniała telefonu. To co w takim razie pozytywnego jest w tak zwanych negatywnych emocjach? Te emocje to dar, który wspiera Cię w Twoim rozwoju, ponieważ dzięki nim będziesz wiedzieć, co potrzebujesz jeszcze zmienić w Twoim życiu, co już Ci nie służy, z jakiej relacji, z jakiej sytuacji, pracy potrzebujesz już wyjść. Gdybyś nie odczuwał, nie odczuwała tych emocji, to skąd miałbyś, miałabyś to wiedzieć? Uwolnij się z pułapki. Kod emocji pozwala uwolnić się od wzorców emocjonalnych poprzez odnalezienie i uwolnienie uwięzionych na poziomie energetycznym emocji, które zaburzają Twoje pole energetyczne i sprawiają, że ciało nie funkcjonuje prawidłowo. Dzięki tej metodzie nie musisz zastanawiać się, jakie emocje zostały wyparte czy stłumione, ponieważ podczas sesji komunikujemy się bezpośrednio z Twoją podświadomością, która przechowuje informacje na temat wszystkich Twoich doświadczeń. Kod emocji jest rozwiązaniem, dzięki któremu wyjdziesz z pułapki emocjonalnej, aby czuć w końcu spokój wewnętrzny i harmonię. Przecież ludzie zostali stworzeni do odczuwania tej przyjemności. Podczas sesji uwalniania ciało uczy się, w jaki sposób przetwarzać tą energię emocjonalną i właśnie usuwa ten ustalony wzorzec. Dzięki temu później, w, nawet w podobnych sytuacjach, już ta reakcja emocjonalna nie występuje. Jeżeli chcesz umówić się na sesję indywidualną kodu emocji, to zapraszam Cię na moją stronę internetową monika grobelna kropka p l. Tam znajdziesz kontakt do mnie albo zajrzyj w linki, które zamieszczam pod filmem.
Jeśli to wideo było dla Ciebie interesujące, to kliknij łapkę w górę i subskrybuj ten kanał. Dzięki i do zobaczenia.